To było nieuniknione. Musimy pogadać o koronawirusie. Dzień dobry, witam. W czasach zarazy. Uśmiecham się, choć temat nie jest śmieszny, ale myślę, że odrobina dobrego nastroju jeszcze niczego nigdy nikomu nie zepsuła. Moi drodzy, najważniejsze w takich czasach, w takiej wyjątkowej sytuacji, która minie, i to powiem od razu, że to minie, wszystko mija i to również minie. I ważna jest nie tyle sytuacja sama w sobie, jak to, jak sobie poradzimy z tą sytuacją. Bo to zapamiętamy, to przyniesie skutki na przyszłość i to sprawi, że dowiemy się czegoś o nas samych, a zatem mimo bólu, mimo cierpienia, mimo strachu będzie cenną lekcją, albo nie, jeżeli tej pracy nie wykonamy. Najważniejszą rzeczą w takiej sytuacji, w sensie działania państwa, jest to, jak postępują ludzie odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo, kim są ci ludzie i jak działają. I ja chcę Państwu powiedzieć, że nie podzielam ogólnego zachwytu nad ministrem Szumowskim. Czytam, że jest spokojny. Czytam również u kolegów publicystów, dziennikarzy, że w przeciwieństwie do swoich kolegów z partii, a także różnych polityków z opozycji, też to się zdarza, nie wykorzystuje sprawy koronawirusa do gry politycznej. Nie zgodzę się. Ale najważniejsze jest to, że minister Szumowski moim zdaniem, wbrew temu, co się powszechnie uważa, nie jest profesjonalny. I już wyjaśniam dlaczego. Minister Szumowski ma cechę niewątpliwie pozytywną, mówi spokojnie, konkretnie i rzeczowo. I faktycznie tym się bardzo odróżnia na korzyść od swoich kolegów z rządu, a także od swoich kolegów z partii, ponieważ ludzie z PiSu nie są spokojni, nie mówią rzeczowo, wręcz przeciwnie, krzyczą, oskarżają, często mówią nieprawdę i posługują się obelgami zamiast argumentami. Dawno już nie słyszałam w wykonaniu żadnego człowieka z PiSu merytorycznej dyskusji. I faktycznie na tym tle minister Szumowski wypada nieźle. To znaczy jest normalny. Wychodzi, nie denerwuje się, nie macha rękami, nie obraża nikogo, nie lży słowem obelżywym, tylko odnosi się konkretnie do tematu, jest spokojny, również jak się domyślam, po to, żeby łagodzić nastroje, no bo nie wiem, na ile PiS współpracuje z ekspertami, wygląda, że z niezbyt wieloma, ale nawet jeśli współpracuje, znaczy nawet jeśli współpracuje z niewieloma, to nawet jeden ekspert powie PiSowi, że w sytuacji zagrożenia epidemią, pandemią, To tyle. Tyle wystarczy od stanu niepokoju społecznego, ale jeszcze względnego spokoju do paniki. To może być coś, jakieś wydarzenie, jakaś śmierć, coś i będzie panika. A panika jest dla władz państwowych, dla życia ludzi, dla bezpieczeństwa niezwykle niebezpieczna. I z politycznego punktu widzenia, jeśli jest panika, to zawsze odbija się to niekorzystnie na notowaniach rządzących i zawsze im przypisuje się winę. Dlatego sądzę, że minister Szumowski jest spokojny. Ale to jest pozór, to jest opakowanie. Sądzenie ministra po tym, że jest spokojny, to jest jak sądzenie kobiety po tym, że jest ładna, czy mężczyzny po tym, że jest przystojny. To jest tylko opakowanie miłe, fajne, dobre, ale opakowanie. Liczy się to, co jest w środku, co jest na pierwszy rzut oka niewidoczne dla oczu, ale można to ocenić po zachowaniu. Przy okazji, to zaraz o tym powiem, o tym zachowaniu, ale tak <laughs> zupełnie przy okazji, to cieszyć się, że polityk jest spokojny, czyli normalny, bo taki właśnie powinien być polityk, to jest mniej więcej tak, jak dawać komuś medal za to, że przyszedł trzeźwy do pracy. Dajcie mi medal, bo poprowadziłam dziś program Onet Opinie i byłam trzeźwa. Nie nakrzyczałam na gościa, nie pobiłam go, po prostu przyszłam do studia i rozmawiałam. No to jest moja robota, to jest normalne. Gdybym postępowała inaczej, to byłabym nienormalna. Tak samo polityk. No polityk musi być spokojny. I po tym powszechnym zachwycie nad ministrem Szumowskim, że on jest taki spokojny, pomyślałam sobie, widać jak nisko upadliśmy w Polsce, kiedy coś, co jest zupełnie normalne, my się z tego cieszymy. My prawie chcemy dawać medal człowiekowi za to, że jest po prostu normalny. Ale wracając do tego zachowania, co mi się nie podoba w zachowaniu ministra Szumowskiego? Ano nie podoba mi się to, że jest nieprofesjonalny. Nie podoba mi się to, że wbrew propagandzie rządowej kilka działań, właściwie wszystkie działania, które są podejmowane, zostały podjęte przynajmniej ze dwa tygodnie za późno. Sztab kryzysowy powinien być powołany już wcześniej, kiedy wirus zaczął się szerzyć w Europie. Ta sytuacja, która była w Europie, we Włoszech, powinna być bardzo uważnie monitorowana. Od dawna powinniśmy mieć zamówione maseczki, zamówiony sprzęt. Notabene w oficjalnych mediach bardzo mało się mówi o tym, jak bardzo Polska Służba Zdrowia jest nieprzygotowana do koronawirusa, że większość szpitali jest przygotowana na trzy dni jakiegoś wzrostu zachorowań i pacjentów będących takimi ciężkimi przypadkami z niewydolnością oddechową. Niby się gdzieś tam o tym mówi, ale półgębkiem, tędy, owędy. Nie ma takiej informacji, która powinna być od rana do wieczora w głównych mediach. Domyślam się, że po to, żeby nie siać paniki, ale w tym wypadku to jest niewłaściwa strategia. Nie można ludzi traktować jak dzieci. Polska Służba Zdrowia jest nieprzygotowana, a powinna być przygotowana, ponieważ wirus nie wziął się z wczoraj czy przedwczoraj, tylko już od tygodni krążył po Europie. Więc to wszystko, co się wdraża teraz, powinno być wdrożone dużo wcześniej.
Zamknięte szkoły, teatry, placówki, kina. Niby dobrze. Wszyscy eksperci zgodnie twierdzą, że to powstrzymuje rozwój pandemii, ale kościoły stanowią główne źródło zagrożenia, ponieważ Polacy są katolikami, chodzą do kościołów, mało tego, yy, najwięcej wiernych w kościołach to jest grupa ryzyka zarażenia koronawirusem sześćdziesiąt plus. Tacy właśnie ludzie chodzą do kościoła najczęściej. Pal sześć postawę episkopatu, zupełnie nieodpowiedzialną i, i nie umiem sobie tego wytłumaczyć niczym poza chciwością. Portal money kropka p l wyliczył już co prawda wiele lat temu, ale w związku z tym ta suma pewnie uległa podwyższeniu, że z tacy rocznie Kościół ma miliard, ponad miliard dwieście milionów rocznie. I tym sobie mogę tylko tłumaczyć, że biskupi każą wiernym chodzić do kościoła, no to będę sami, jak mieli zorganizować konferencję, to ją odwołali. Można się domyślić, że ze względu na koronawirusa. No ale wierni niech chodzą do kościoła i płacą na tacę. Ale pal sześć, co mówią biskupi, to mnie naprawdę nie interesuje. Kościół katolicki jest tak naprawdę prywatną instytucją, dużą, bo dużą, wyznaniową, ale prywatną, no bo przecież nie państwową. I to nie może być państwo w państwie. Tak naprawdę biskupi sobie mogą chcieć, mogą sobie mówić, ale politycy powinni twardo wyjść i powiedzieć, kościoły mają być zamknięte, wydać odpowiedni dekret, jeśli trzeba. Słowa ministra Szumowskiego, że można chodzić na msze tylko częściej. Słowa ministra Gowina, żeby były te msze częściej, bo wtedy nie ma takich dużych skupisk. No, bez sensu. Klasy się zamyka, a na mszy jest wielokrotność jednej klasy i, i, i to można. Jeszcze gorsze słowa ministra Gowina, że kościoły leczą duszę. No nie, kościoły nie leczą duszy, a wirus to jest coś biologicznego i to nie ma nic wspólnego z duszą. On się roznosi niezależnie od tego, czy organizm człowieka zarażonego jest uduchowiony, czy nieduchowiony. Więc to jest kompletna naukowa bzdura. To jest kompletny zabobon i szczerze mówiąc, gdybym była premierem, zwolniłabym dyscyplinarnie obu ministrów za takie słowa w czasach zarazy. Bo to jest nieodpowiedzialne, to jest straszne. Jeżeli będą msze i ludzie będą na nie chodzić, to ludzie chodzący na msze zniweczą cały wysiłek reszty społeczeństwa, który jest ogromny. Ludzie siedzą w domach, ludzie zrobili zapasy. No niepotrzebnie, bo niepotrzebnie, ale zrobili no strach, wiadomo, nie śmieję się z tego. Olbrzymi kłopot z tymi zamkniętymi szkołami, olbrzymi, zwłaszcza że no, dzieci nie można zostawić dziadkom, tak jakby to najczęściej uczyniono. Olbrzymi wysiłek finansowy, organizacyjny, mnóstwo Polaków straci pieniądze, firmy stracą, gospodarka zwolni. PiS oczywiście nie jest na to przygotowany, bo rozdał wcześniej pieniądze, zwiększył dług publiczny, więc i dał dwa miliardy na T V P, więc teraz po prostu nie ma kasy, która powinna być. I byłaby, gdyby nie to rozdawnictwo.
Niemniej wysiłek Polaków, wracając do głównego wątku, jest olbrzymi. Ludzie po prostu olbrzymim nakładem sił, środków i czasu starają się ograniczyć rozmiar epidemii, nie wychodząc poza przypadkami, kiedy jest to konieczne. I to wszystko od tak. Po prostu słuchajcie, od tak niweczy Kościół katolicki, bo oni muszą chodzić na mszę. Mówię o wiernych. Niesamowite. Znaczy wierni, zdaje się, okazują się mądrzejsi od hierarchów, bo było parę obrazków w mediach, że kościoły na szczęście są pustawe, ale takie zachęty mogą z czasem zrobić swoje i, i kościoły mogą stać się głównym ośrodkiem epidemii. Proszę Państwa, prawo jest równe dla wszystkich. Jeżeli mamy stan zagrożenia epidemiologicznego, a taki mamy, to powinien obowiązywać on wszystkich. Inaczej restrykcje typu zakaz zgromadzeń nie mają sensu, bo jeżeli w teatrze jest zakaz zgromadzeń, a w świątyni gromadzą się ludzie, no to jest o kant, wiecie czego, potłuc taki zakaz. No nie może tak być, że ktoś stoi ponad prawem i może zarażać innych. To tak jak ci antyszczepionkowcy. To jest niedopuszczalne i w takiej sytuacji, w jakiej dziś jesteśmy, dopiero widać, jak bardzo to jest niedopuszczalne. Do granicy zbrodni, bo jeżeli ktoś umrze zarażony w kościele, no to, no to kto będzie winny? To winni będą moim zdaniem politycy, którzy nie ośmielili się powiedzieć, że kościoły mają być zamknięte. Wszystko ma być zamknięte, koniec, bez dyskusji do odwołania. Będzie odwołanie, to sobie pootwieramy. Nie ma co tutaj za bardzo mędrkować. Sytuacja jest rozwojowa, ale chciałam Państwu powiedzieć, od tego zaczęłam i na tym skończę, że jestem bardzo niezadowolona z tego, jak politycy, jak rząd, jak minister zdrowia rozgrywa tę sytuację i naprawdę to, że jedynym plusem jest, że minister, bo już premier nie. Minister jest spokojny i rzeczowy, niewiele mnie pociesza. Premier już taki nie jest, premier odlatuje, zorganizuje, organizuje konferencje prasowe, mówi, że są granice zamknięte, kiedy dochodzi nas mnóstwo sygnałów, że granice, znaczy nie zamknięte, tylko że są kontrole na granicach, kiedy dochodzi mnie i moich kolegów dziennikarzy i państwa też, i widzę w mediach społecznościowych mnóstwo sygnałów, że te granice nie są zamknięte, więc po co robić konferencje i opowiadać kłamstwa? To nie jest czas na opowiadanie kłamstw, bo to jest zagrożenie dla zdrowia publicznego. Premier mówi, że Europa nas naśladuje z naszą walką z koronawirusem, co też nie jest prawdą, bo to my ciągniemy się w ogonie za Europą. Jako jedyny kraj nie przystąpiliśmy Unii Europejskiej do wspólnego europejskiego przetargu na środki czystości związane z koronawirusem, rękawice ochronne i maseczki, co jak mówią eksperci, może spowodować, że Polska będzie miała utrudniony dostęp do szczepionki na koronawirusa, jak tylko ona się pojawi. Minister Szumowski mówi, że my przystąpimy do tego programu, ale na razie nie przystępujemy.
Więc nie cieszcie się, dbajcie o siebie, absolutnie nie ma powodów, żeby wpadać w panikę, ale ministra zdrowia jak na razie też nie ma za co podziwiać, ani rządu. Daję im szansę, obserwuję, mają szansę się w oczach pewnie moich i wielu niepisowskich wyborców i komentatorów też i, i ludzi po prostu zdroworozsądkowych zrehabilitować, ale na razie się nie wykazują. No i to tyle. Jak widzicie, siedzę w domu. Mam nadzieję, że wy także posiedzicie w domu, porobicie fajne rzeczy, poczytacie i zajmiecie się sobą i swoimi bliskimi. Może jakaś żona z mężem po raz pierwszy porozmawia, może jakiś ojciec czy matka dziecko zapyta o co innego niż co słychać w szkole. Może jakieś więzi zaczną się, zaczną się nawiązywać, może ktoś zrobi coś ciekawego albo wpadnie na jakiś pomysł. Jest także wiele plusów wynikających z tej sytuacji. Do zobaczenia.